Jesteśmy nad Zalewem Zegrzyńskim. Widzimy tutaj krawędź lodu tuż przy molo. Przejechaliśmy przez samą krawędź i to jest próbka tego lodu, który możemy zastać tuż przy brzegu. Grubość mojej dłoni, czyli oceniam, że grubość tego lodu to jest co najmniej 15 cm, nie mniej. I spójrzcie uwagę na trzy tak jakby warstwy, z jakich jest zbudowany ten lód. To, co widzimy z góry, czyli gładziutka, taka perforowana powierzchnia, a od dołu widać przestrzenie, przez które może się dostawać woda do tego lodu. Ten lód w połowie wypełniony jest wodą. Oczywiście, że cały się składa z wody tenże lód, ale to jest ta faza, kiedy delikatnym uderzeniem niszczymy tą strukturę. Przepiękne, przepiękne struktury igiełkowe. Coś wspaniałego. Grzesiu, dla ciebie. Skarb.
Dziękuję.
Skarb tego świata.
Jesteś bardzo uprzejmy.
Uprzejmość to jest moje wręcz drugie słowo.
Kruche jak piaskowo.
Tada! Teraz ta krawędź, którą widzimy tutaj. Zaraz sobie sprawdzimy, czy jest wytrzymała. Podpłyniesz na nią, a ja na nią wyjdę. Odpalanie silnika. Wbicie biegu. Tylko wiesz co, trochę kawałek od tych ludzi. Na tą butelkę mniej więcej.
Na butelkę tak. Kółko ci może rzucę.
O, nie bardzo. Nie bardzo mogę wyciągnąć, ale to nie szkodzi.
Czekaj. Kółko ci rzucę.
Proszę. Wielkie tafle, które dają opór urządzeniu, a jednocześnie rozbijają się takie drobiny. Tego tu przed chwilą nie było. To wszystko powstało przy nas, a jednak ja po tym lodzie chodzę. Próbuję go teraz zniszczyć. Tak jak już widzieliśmy dzisiaj.
Człowiek na pokładzie.
Oh. Starczy, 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 starczy. Tego dobrego. Płyniemy jeszcze dalej.